Pierwszy przyszło mi stanąć przed państwem i zapowiedzieć, że w Zalasowej powstał klub seniora. Mnie się ta nazwa nie podoba. No bo wystarczy się popatrzyć, po ile to ma lot. Ja bym to zmienił na klub zadumy i refleksji. To by bardziej pasowało. Tu jest między 90 a śmiercią. To jest senior, Boże. Tak. No ale jak już tak zostało, niech tak będzie. Zaproszamy wszystkich, żeby się zapisywać do tego klubu. Kto chce wesoło spędzić jesień życia, do klubu seniora. Żeby wesoło była dusza i ciało, a wtedy na pewno wszystkim się wam będzie chciało. Gwarantuję. O, a tu mi Kasia podpowiada jeszcze lepsze. Żeby było zdrowe ciało i dusa, co się ciągle w kalesonach rusa. Nie wiem, skąd ona to wie. Ale tak, no. Dobra, proszę państwa. Odkładamy te jaja na bok, jak to powiedział urolog, operując gostka, a przechodzimy do twardego jądra programu. Moi drodzy, przy tym klubie Zadumy i Seniora powstał kabaret. Z wyboru i z nakazu, takie prawo zalasowskie jest. Trza i koniec, i musi być. Następne wydarzenie. Kabaret ma dzisiaj od razu rocznicę, jubileusz, nie uwierzycie. Jubileusz. Obchodzi 2 tygodnie, dwutygodniówkę. Muchozol! Kurwa, dobre, jedzie. Muchozolem dobre. Dwutygodniówkę obchodzi. 14 dni my mieli na to, żeby zebrać scenariusz, no i rolę napisać. I dzisiaj mamy tu pierwszą próbę. Proszę dopingować, żeby wyszło. Tak. Przygotowali my na dzisiejszy występ 4 szlagiery. 4 szlagiery. W większości to jest o miłości. No bo co staremu zostało? Tylko się kochać. Jeden jest troszeczkę nie, ale to potem zapowiem. Tu jest, proszę państwa, najpiękniejszo, najmądrzejszo, najzgrabniejszo, wysoko, przystojno, włosy proste, nogi kręcone. O, no ale kudły kręcone na nogach. Największa piescocha z Zalasowej. Tak. Nazywa się Kasia Klepisko.
I drugi gostek, nojwiynkszy piescok Zalasowy, tyż wysoki, tyż przystojny, o, nogi z nóg mu śmierdzą, ale to nieważne, co umyję. Nojwiynkszy piescok. Piyrszy numer to będzie właśnie, jak tyn nojwiynkszy piescok, aha, niy powiedziałem, jak sie nazywoł. Nazywo sie Karolek Bijok. Tak, to je Kasia Klepisko, Karolek Bijok, a kabaret jeszcze niy mo dokładnie nazwy. Pasuje, żeby było Cepy, bo jak je Klepisko, Bijok, no to i Cepy. Tu, który mądrzejszy, taki nasz kolega z Warszawy, gdzieś tam furnōł na Facebooka, zrobił takõ sondę i tam nojwiyncyj lajkōw dostała takŏ nazwa, żeby sie nazywoł tyn kabaret Cepy Bździochy Dziady małpa.pl. Ale to niy wiym, to dopiyro sie ôkŏże. Dość tego już plecynio, zaczynōmy. Piyrszy kawołek, jak piescok nojwiynkszy zalasowski chcioł sie przespać z nojwiynkszōm piescochōm Zalasowy, z Kasiōm. I powiym wōm ôd razu, że mu to wyszło, nawet coś i wiyncyj.
Poniedziałek na wtorek, rumpajdinada. Zalycoł sie Karolek, rumpajdinada. Z poniedziałku na wtorek, rumpajdina, rumpalinka, zalycoł sie Karolek, rumpajdinada. Oj, co wydać, to wydać, rumpajdinada, żeby z Kaśką w nocy spać, rumpajdinada. Oj, co wydać, to wydać, rumpajdina, rumpalinka, żeby z Kaśką w nocy spać, rumpajdinada. Pościeluła na ławie, rumpajdinada, wyzy nogōm ni z głowie, rumpajdinada. Pościeluła na ławie, rumpajdina, rumpalinka, wyzy nogōm ni z głowie, rumpajdinada. Oj, kręcił się, wiercił się, rumpajdinada. Wpŏd do wody, zmoczył się, rumpajdinada. Oj, kręcił się, wiercił się, rumpajdina, rumpalinka, wpŏd do wody, zmoczył się, rumpajdinada. A Kaśka go susuła, rumpajdinada. Wróbelka mu sparzyła, rumpajdinada. A Kaśka go suszyła, rumpajdina, rumpalinka, wróbelka mu sparzyła, rumpajdinada. A ôn krzyczy ze bólu, rumpajdinada.
Nada. Że mu się nabiał poli, rumpajdy nada. A on krzyczy, że boli, rumpajdyna, rumpalinka, że mu się nabiał poli, rumpajdyna da. A Kaśka goliczyła, rumpajdyna da. A rubelka opatrzyła, rumpajdyna da. A Kaśka goliczyła, rumpajdina, rumpalinka, wróbelka opatrzyła, rumpajdina da. No i taki koniec był, rumpajdina, rumpalinka, że się Karol ożenił, rumpajdina da.
O, podobało się! Nie była zbyt szczodrotliwo, więc żeby wystąpić przed państwem, musiałem sobie talent kupić w sklepie. Taki talent wystarczy mi na jeden występ. Muszę równo dozować, żeby ostatniego szlagiera nie spolić. Żeby dobrze ze sceny zejść, bo trzeba wiedzieć, trzeba umieć ze sceny schodzić. Kuśniemy, o jak sycy! To jest misanka diabła ze żmiją. Tak.
No to się tu pobawcie. Zaraz pójdziemy.
Muszę wam jeszcze powiedzieć,
Zaraz pójdziemy.
że ten szlagier będzie o bimberku.
Na razie oglądam.
Bo czasem te wszystkie troski, smutki trzeba zalać, jak to się mówi, roboka trzeba zalać. Ten bimberek w wielu sprawach pomoga, czasem są kłopoty rodzinne, co tu na scenie zobaczycie. Myśmy się całe życie truli bimbrem z Woli Lubeckiej, bo nigdy my nie umieli dobrego zrobić. Ale jak my weszli do Unii Europejskiej, to nasz sułtan Bernaś pojechał za granicę
I przepis przywiózł.
Przywiózł aparaturę, przywiózł te receptory, czy jak się to nazywa, i już zaczynamy robić. Nie będę musiał po talent do sklepu chodzić, będziemy mieć swój. I nie będzie nam po jednym wracało. Tak. Na sego wypiję z litrę, to ci dopiero wróci, bo budowa człowieka jest na 0,9. Nie będę chłodził do góry. Tak, proszę Państwa. To próbujemy ten drugi szlagier.
Kiedy to było i jak to było, kiedym żołnierzem na urlopie był, a na kanapie z gitarą w łapie dziewczę całował ile sił. Wróćcie się czasy me, wróćcie się marzenia me, miłe te czasy me, powróćcie się. Wróćcie się Czasy me, wróćcie się marzenia me, miłe te czasy me, powróćcie się. Kiedy bim, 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 kiedy ber, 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 kiedy bim, kiedy ber, kiedy bimber w gardło leci. Wtedy nic, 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 wtedy go, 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 wtedy nic, wtedy go, wtedy nic go już nie szpeci. Kiedy to było i jak to było, kiedy żołnierzem na urlopie był, tam na kanapie z gitarą w łapie, dziewczę całował i leci. Wróćcie się czasy me, wróćcie się marzenia me, miłe te czasy me, powróćcie się. Wróćcie się czasy me, wróćcie się marzenia me, miłe te czasy me, powróćcie się. Kiedy wo, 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 kiedy da, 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 kiedy wo, kiedy da, kiedy woda z rurki kapie. Wtedy nikt, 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 wtedy jej, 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 wtedy nikt, wtedy jej, wtedy nikt jej już nie łapie. Kiedy to było i jak to było, kiedy żołnierze na urlopie był, tam na kanapie z gitarą w łapie, dziewczę całował i lesi. Wróćcie się czasy me, wróćcie się marzenia me, miłe te czasy me, powróćcie się. Wróćcie się czasy me, wróćcie się marzenia me, miłe te czasy me, powróćcie się. Kiedy żo, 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 kiedy na, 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 kiedy żo, kiedy na, kiedy żona męża ćwiczy. Wtedy mąż, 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 wtedy jej, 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 wtedy mąż, wtedy jej, wtedy mąż jej kości liczy. Kiedy to było i jak to było, kiedy żołnierzem na urlopie był, tam na kanapie z gitarą w łapie, dziewczę całował i lesi. Wróćcie się czasy me, wróćcie się marzenia me, miłe te czasy me, powróćcie się. Wróćcie się czasy me, wróćcie się marzenia me, miłe te czasy me, powróćcie się. Wiadomo, że z wiekiem, jak wszyscy wiedzą, co tu co są po 60, a tu widzę ze czterech, że razem z wiekiem rośnie potencjał. To jest udowodnione. Tu nasz kolega Mieciu Berger mi mówi, że przyszedł jeden Zalasowiak do niego
Pod 90 i go do panie lekarzu, ja przyszedł do pana, żeby mi pan potencję obniżył. Nieciubinny popatrzył w PESEL, popatrzył mu w łocka i go do chłopie, w tym wieku nie istnieje coś takiego. To tylko tam gdzieś i w mózgu. A to był chłop zalasowy, chłop mądry. On wie wszystko. I go do chłopie, ja wiem, że w mózgu, ty się tu nie mądrzyj. Potem do ciebie przyszedł, panie lekarzu, żebyś mi ją obniżył. O, tak. No i proszę państwa, to będzie taki szlagier, bardzo łatwy, wszyscy melodię znacie, musicie nam pomóc, bo mamy tyś niewytrenowane. To będzie szło, leciało w trakcie walca. Możecie śpiewać melodię, a możecie nam tylko bębnić. Bardzo łatwo. Bum, cyk, cyk, bum, cyk, cyk, bum, cyk, cyk, bum, cyk, cyk, bum, cyk, cyk. Powtórzcie. Bum, cyk, cyk, bum. Umicie, dobre, dobre, jest, wiecie. Bum, cyk, cyk, bum, cyk, cyk, bum, cyk, cyk, bum. 40 lat po ślubie, a dziadziu jeszcze chwa. I do babuni szepcze wspomnienia z dawnych lat. Oj, dziadziu, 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 uspokój się, bo babcia już nie może, a babciu jeszcze chce. Wszyscy! Oj, dziadziu, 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 uspokój się, bo babcia już nie może, a dziadziu jeszcze chce. 40 lat po ślubie, a dziadek jeszcze chwa. I do babuni szepcze wspomnienia z dawnych lat. Napij się ziemi młody, a będziesz jeszcze chwa. Pij tylko stare wino, co ma 60 lat. Nie pij ty ziemi młody, a będziesz jeszcze chwa. Pij tylko stare wino, co ma 60 lat.
Tak. Zalasowy, Tytusik Jakubowski już się zaasymilował, wszystko się mu tu podoba, no i zjeździł cały świat i pół Europy. I godo, że najpiękniejsza miejscowość na świecie to jest Zalasowa. Tak. Proszę Państwa, polubili my go, przywiózł swoją kulturę warszawską tu, jest fajnie, tylko biedny ma problem. Nie umie gadać. Nie umie gadać, kęsi gdzieś i coś, bibułkę przez bibułkę, on. Ma problem i ciężko mu się uczy to, ale się może nauczy. Kiedyś jak byłem u niego, to leciały takie cordy, tylko o patrz, patrz dole, jakie sraki lecą, a to sroki leciały, a on po warszawsku sraki lecą. No. Ale się nauczy, ale się nauczy.
Bella, bella donna, piękno Zalasowianka, no prześliczne nóżki przez to nimowionka. Łocka jak sarenka, uska jak zające, cycuś jak jabłuszko, dupecka jak konce. Cycusie jabłka kołysą się, głowa obwisła jak skóra na starym psie. Na brzusek świecą jej miliony gwiazd, żeby miała oświetlony do garażu wjazd. Cycusie jadła, kołysą się, głowa obwisła jak skóra na starym psie. Na brzusek świecą jej miliony gwiazd, żeby miała oświetlony do garażu wjazd. Bella, bella donna, Cóż to za kochanie, nie koledzy sprzętem, bo okrutnie chrapie. Prosto jak mocarnia, albo stare kury. Na zakochanica zgofrowany z góry. Cycu się jadła, kołysą się, głowa obwisła ja, skóra na starym psie. To nie siedzi kot, nie na żarty, a z mi się weceć chce obylami. Cycu się jadła, ponizy chłop, nigdy nie na żarty, całe chłopy się zjął. Tysiącami jasni się burzy krew obylami. Byla, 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 zdejmuj tę spódnicę, byle do wesela, a potem do lesa pójdziem na golasa. Byla, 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 byle do wesela, a potem do lesa pójdziem na golasa. A to był tłumacz przysięgły, co zapomniałem zapowiedzieć, żebyście tego wszystko wiedzieli. Serdecznie dziękujemy i ostatni kawałeczek. I te prześliczne poranki, cośmy chodzili wieczór na wieczór do ulubionej kochanki. Co się nachodził wieczór na wieczór do ulubionej kochanki. Ona mi Koszyczek mali, a ja jej róży nawiozłem. Ona mi rzekła z całego serca, ty mój najmilszy kochany. Ona mi rzekła z całego serca, ty mój najmilszy kochany. Łoniki rzały, siankami miały, tej malusieńkiej stanience. Ja ich nie karmił, nie napoił, on się zakochał w panience. Ja ich nie karmił, nie napoił, on się zakochał w panience.
Dziękujemy! Tak żeście się boli, że nie wypali.
Którzy włożyli też nie mniejszy trud, aby wyglądało to tak, jak dzisiaj wygląda. Z mojej strony, bo ja jestem oratorem tutaj, jak mój przedmówca, który mógłby długo. Serdecznie dziękuję wszystkim za przybycie. No i oczywiście za parę minut, jak się tylko kapela rozłoży, zapraszam na zabawę do białego rana. Dziękuję.
A my dziękujemy sołtysowi za zorganizowanie tego wielkiego przedsięwzięcia. I zostaje nam już tylko zabawa do białego rana z grupą pana Jacka Nowaka, a w przerwach będzie dla młodzieży i dla starszych, dla wszystkich DJ Dir. Życzymy Państwu miłego wieczoru. Dziękujemy serdecznie.